siedem. Staraj się żyć w zgodzie z prawdą. Fałszywe informacje mogą być powodem popełniania głupich błędów. Mogą nawet uniemożliwić człowiekowi przyswajanie prawdziwych informacji. Człowiek może rozwiązywać problemy życia tylko wtedy, kiedy dysponuje prawdziwymi informacjami. Jeśli osoby otaczające człowieka kłamią, doprowadzają go do popełniania błędów, co z kolei zmniejsza jego potencjał przeżycia. Fałszywe informacje mogą pochodzić z różnych źródeł – szkolnych, społecznych, zawodowych. Wielu ludzi chce, abyś wierzył w to, co sprzyja ich własnym celom. Prawdą jest to, co jest prawdą dla ciebie. Nikt nie ma prawa narzucać ci informacji lub zmuszać cię do wierzenia w to czy tamto. Jeśli coś nie jest prawdą dla ciebie, nie jest prawdą. Przemyśl wszystko sam. Przyjmij to, co uważasz za prawdziwe i odrzuć resztę. Nikt nie jest bardziej nieszczęśliwy od człowieka, który usiłuje żyć w chaosie kłamstw. Nie opowiadaj szkodliwych kłamstw. Szkodliwe kłamstwa są wytworem lęku, złej woli i zazdrości. Mogą one prowadzić ludzi do desperackich czynów, mogą zrujnować czyjeś życie. Tworzą rodzaj pułapki, w którą wpaść może zarówno człowiek rozpowszechniający kłamstwa, jak i jego ofiara. Rezultatem może być chaos w stosunkach międzyludzkich i w społeczeństwie. Szkodliwe kłamstwa były przyczyną wybuchu wielu wojen. Człowiek powinien nauczyć się wykrywać i odrzucać kłamstwa. Nie dawaj fałszywego świadectwa. Na podstawie nieprawdziwych faktów pod przysięgą lub składanie nieprawdziwych zeznań wyznaczono wysokie kary. Przestępstwo to, zwane krzywoprzysięstwem, jest surowo karane. Droga do szczęścia pokrywa się z drogą do prawdy.